Dzień dobry. Dziś zapraszam na łąki, które to dzisiaj są włókowane w celu wyrównania kretowisk, zdarcia troszeczkę zeszłorocznej runi, która obumarła przez zimę, i odkrycia tego na wierzch połamania, żeby tam trawka miała lepsze warunki do wzrostu. Zaraz tam co nieco więcej opowiemy. Pięknie ptaszki śpiewają. Tutaj znajdujemy się na polu, obok pola, na którym mamy lucernę. I tutaj taki klinek. Tego jest 40 arów, łącznie z tym zadrzewieniem. Tu jest nasza taka najmniejsza łąka, naturalna. Tutaj są tereny bagienne. Mamy tutaj właśnie łąki naturalne na podłożu organicznym. Bardzo fajne, niewrażliwe na suszę, że tak powiem. Aczkolwiek trudne w uprawie ze względu na to, iż są to tereny podmokłe. Kiedyś to było w ogóle nieużywane i dlatego pojawiły się tutaj te drzewa. I tak sobie rosną. I chyba to, że one tutaj rosną, pozwoliło mi tutaj na utworzenie tego korytarza. A tutaj idzie rów przed lasem i tutaj też sobie tak dookoła tego lasku tutaj mogę objechać. A czemu jestem tutaj? Bo przy okazji chciałem zobaczyć, jak się mają drzewka, które w zeszłym roku tutaj z dziećmi sadziłem na wiosnę. Jest dużo samosiewów tej olchy, a my z dziećmi sadziliśmy tutaj leszczynki. O, to jest martwe, suche. A tutaj już nie, tutaj góra uschła. Ale część drzewek widzę fajnie się poprzyjmowało. Trzeba będzie przyjść, powoje są okropne. Przyjść z dziećmi troszeczkę tutaj Troszeczkę tutaj te powoje pościągać z tych drzewek, żeby stanęły sobie na prosto i żeby rosły do góry. Bez, jak to wiadomo, on rośnie sobie bez problemu. Ale tak o, ładnie już pąki puszczają. Dzieciaki będą się cieszyć. Nasadzenia zrobiliśmy. Po co tu ma taka pusta przestrzeń być? Te drzewa są już ładne, pokaźne. Ładnie. Chciałbym tutaj mieć zwierzaki. Miałyby cień, dostęp do wody. Byłoby im naprawdę tutaj fajnie. No dobrze, drzewa rosną, pączki puszczają. No, już listeczki są. Także mówię, będą się cieszyć. Żywe, ładne. O. Są pączusie. Dobrze. No dobrze, idziemy dalej. O, dziki też były. Dziki też były. No ale taka jest bliskość lasu, skutki brzemienne, że dziki są. Jesteśmy na łące. Tam ciągnik stoi. I co my tu robimy? No włókujemy, tak jak mówiłem. Tutaj jest sporo tego materiału, który tutaj mi po prostu pospadał z chwastownika, jak jeździłem tutaj po lucernie, do której też zaraz podejdziemy. Łąki, no ale takie kretowiska, o, to ładnie tutaj rozciągnie. To za kilka dni wszystko zniknie pięknie. To jest proceder powtarzany co roku. I tutaj nic się z tym nigdy nie działo. Tutaj za rowem będę tam szedł wzdłuż do ciągnika, to pokażę. Tam już łąkę mam zrobioną, tutaj mam ten zrobione. Przed nami tam mam dwie łąki od asfaltu do rowu. Tam jest chyba hektar 30, tutaj jest 70 arów, tu 40. Tam w prawą stronę jeszcze tam mamy 80, 80 i 80. I tam mamy hektar 20 za asfaltem. To wszystko są tereny podmokłe, otaczające naszą piękną wioskę, której nazwa pochodzi od słowa kolno. Osada na palach. Także no to dosyć dużo mówi o terenie otaczającym nas.
Wyjdę zza tego lasku, to będzie widać, jaka tu jest duża ta przestrzeń. Dookoła nas bardzo ładnie otaczają te łąki. Za moimi plecami są łąki naturalne w dolinie rzeki Iny. A tutaj jest tak zwana Mała Ina. Tutaj płyną dwa kanały. Jeden tutaj taki malutki, a tam dalej przy tym budynku, który widać w oddali pod moim paluchem, to jest nasza remiza strażacka. I tam przepływa przez Kolin rzeka Mała Ina. I to tutaj właśnie są łąki w dolinie rzeki Małej Iny. I one też się ciągną na przestrzeni wielu, wielu kilometrów aż do samego Stargardu. I tam się łączą te tereny zalewowe, rozlewiskowe z łąkami no, rzeki Iny. No dobrze. To jest tak. Mamy tutaj bardzo dużo, bardzo dużo starej trawy zeszłorocznej, dlatego że ja po prostu nie kosiłem w zeszłym roku na drugi pokos. Nie kosiłem tego, miałem kosić, żeby to było skoszone, ale stwierdziłem, że później to jest bardziej kłopotliwe, bo zostają te paski i tak dalej, jak się tego nie rozrzuci. A po co rozrzucać, jak się tego nie zbiera? Było koszone w terminie, tak jak trzeba, raz było zebrane. To jest wszystko nawóz, to wszystko zostanie i będzie fajnie to nawoziło łąkę. To jest wszystko materia organiczna, więc tutaj żadnej straty nie ma. Strata by była, gdybym miał krowy, ja bym tego nie zebrał, krowy by były głodne. Ale przy naszej produkcji to jest aż nadmiar. Te łąki dostarczają paszy. No w tym roku planujemy zebrać dwa pokosy i do tego trzeba się przymierzać. Także no tak to suszki takie tutaj wyglądają. Jeżdżę po razie włóką, do której zaraz podejdziemy. I będziemy sobie to oglądać. Włóka tutaj no niszczy te suszki, rozrównuje kretowiska, jakieś tam nierówności po dzikach i tak dalej. I tam wstępnie nam tą łąkę szykuje do użytkowania. Jeszcze spróbuję tu chwastownikiem przyjechać w tym roku. Pierwszy raz mam, więc spróbuję. Chociaż przypuszczam, że będzie się zapychał, bo w zeszłym roku po koszeniu, po pierwszym zbiorze robiłem chwastownikiem. Celowo opóźniłem, żeby trawy były dojrzałe, przejrzałe, żeby kłosy były.
Żeby ziarna traw były już dojrzałe, żeby tego jak najwięcej się wytrąciło na łąkach. I po przyjechaniu chwastownikiem to mi się bardzo podobało, bo on wygrabił wszystkie te resztki i pięknie wytrzepał te kłoski. I po kilku tygodniach tam to była naprawdę piękna robota, była widoczna, jaką chwastownik robi z nasionami traw, bo tak jak po prostu to jest wałowanie i wałowanie, to te trawy, które nawet zostaną, te nasiona, to wszystko wisi w powietrzu, gdzieś tutaj się zatrzymuje, tak? Nie ma możliwości po prostu. Tu się zatrzyma i cześć. I tam nie ma jak dojść. A chwastownik, on to wszystko przeczochra, przerzuci, to wszystko fruwa jak się jedzie, te resztki, i on dojedzie do samego dołu i te nasionka trafiają tutaj na mokrą, mokrą, mokrą torfową ziemię. I po prostu wszelkie dziurki, wszelkie jakieś tam ubytki w runi pastwiskowej za chwilę momentalnie były zajęte nasionami traw. I to było piękny widok. Piękny widok. Piękną robotę chwastownik robi. Tylko że teraz obawiam się, że się zapcha. Ale spróbuję. Spróbuję, na pewno spróbuję. Jak będzie to szło, to pokażę. Jak nie będzie szło, to nie pokażę. Po prostu powiem, że nie szło. <laughs> No i jesteśmy już na lucernie. Tak jak widać. Lucerna w porównaniu z tym, kiedy chwastownikowałem, a dziś to jest po prostu niebo a ziemia. Można zobaczyć, jaka jest różnica. O, to było tutaj takie malusie wszystko, a tu teraz pięknie wszystko zielono. Wszystko ruszyło. Startuje do góry, elegancko, super, świetnie. Jest, tak jak mówiłem wcześniej, zdarte te resztki tych suszków, jakichś tam chwastów, którymi tam jeszcze w zeszłym roku tam próbowały konkurować z lucerną. W tym roku nie mają szans. To już na tym etapie można to zaobserwować bez problemu. Jakieś tam powoje, nie powoje, no bo to jednak wszystko są ziemia taka troszeczkę torfowa. Tutaj w zasadzie jest nieco za mokro na lucernę, ale nie mogę narzekać. Zaryzykowałem, opłaciło się, jest fajnie. W tym roku będą pierwsze pokosy. O, ptaszek był. Pierwsze pokosy z lucerny. Oczywiście po Po kwitnieniu, bo my będziemy lucernę pszczyła. Jest i pszczyła. Lucernę będziemy trzymać do momentu, aż zakwitnie, żeby wuj Andrzej mógł zebrać miodek lucerniany, a my żebyśmy mieli nasionka z lucerny własne. Także lucerna ma się wspaniale. Idziemy dalej. Wracamy na łąkę. Tu prawdopodobnie po lucernie kiedyś tutaj chyba wróci ta też łąka, no ale to zobaczymy. No, zaraz na pewno będę chciał po lucernie mieć jakieś zboże, żeby wykorzystać ten potencjał. Ale w razie czego, jak nam po prostu będzie brakowało siana, no to zawsze można sobie tutaj dosiać i wtedy mamy te 2,5 hektara, 2 hektary, przepraszam, dodatkowej łąki. No tutaj jesteśmy, tutaj tam do tych drzewek, tutaj też mamy łąkę, rowy. Nie mamy sprzętów żadnych takich ekstra do czyszczenia łąk. Ja to od zeszłego roku zacząłem stosować, po prostu taki patent sobie wymyśliłem, że na wysięgniku do ciągnika przywożę taką 200-litrową beczkę od paliwa, starą, kiedyś tam używaną, i mam ją zalaną wodą. Przeciągam dwa razy w tej z powrotem i rów jest czysty, ładnie, bez jakiejś tam wielkiej ingerencji. A przepływowość no musi być, bo to działa w dwie strony, albo jest za mokro, albo jest za sucho, w zależności od tego, czy rów działa, czy nie działa. Przejdziemy sobie. O, tutaj takie rzadziutkie zalesienie ludzi, którzy po prostu nie używają łąki, więc tam sobie posadzili drzewka, żeby nie mieć kłopotu. Te łąki się ciągną, ta linia drzew tutaj przed nami to jest mały kanał i tam, tak jak mówiłem przed remizą, o tu pod paluchem, tam są wały ziemne i tam za wioską płynie cały czas wzdłuż wsi Mała Ina. I te łąki tutaj przez asfalt w tamtą stronę do następnej wioski się ciągną. Takie właśnie naturalne rozlewiska, łąki, ogromne obszary. I w tę stronę, tutaj z tej strony wioski są łąki też. I ja z tej strony mam i tutaj uprawiam.
I tak jak tutaj widać, wszystko jest suche. Nie koszone było, tak jak mówiłem, ale to nie przeszkadza. Mówię, to wszystko zostanie. Zaraz będzie to przerośnięte. To wszystko zostanie jako nawóz i tak dalej, i tak dalej. Kiedyś to wypalano. Też to nie jest złym jakimś tam sposobem, bo no jednak popiół bardzo dobrze wpływa na żyzność gleby, no ale tutaj chodzi o to, żeby zwierzętom nie robić krzywdy, więc no nie wypala się od lat. Zresztą ja to nie pamiętam, żeby u nas kiedykolwiek były wypalone łąki. Mój tato też był zawsze temu przeciwny, więc się u nas takich procederów nie stosowało. Poza tym jak się regularnie łąki wykasza, no to nie ma takich problemów, nie? Zawsze jest zielono i znaczy też jest sucho na wiosnę, żółto w sensie, ale jest to po prostu wpływ tego, że no trawa przez zimę przestała rosnąć. A tak jak tutaj, o tu jest jeszcze łąka nieruszona. Widać kretowiska, nierówności. To wszystko się fajnie przeleci, przesuszy. To się połamie, zostanie przerośnięte. Bardzo fajnie, o, widać, to się rozrywa i znika po prostu, tak? To wszystko zniknie. No, że to taki, tak to w tym roku wygląda jeszcze. A to jest wynik tego, że nie było na dwa pokosy robione, bo po prostu nie było potrzeby takiej. Jak to zostanie na łące, to nic się nie dzieje, bo mówię, to wpływa na żyzność gleby. O, i takim sprzętem my tutaj robimy. Taka włóka oponowa. Szerokość jakaś tam 4,5-5 metrów. 4 cięższe opony z przodu, bark z rury, 3 z tyłu. I to bardzo dobrze się dopasowywuje do terenu. Jest na tyle ciężkie, że robi robotę. Nie trzeba jakichś tam specjalnych udogodnień, udziwnień. Oczywiście no ja wału nie posiadam, pożyczam od sąsiada. Tylko to po prostu robię po pierwszym pokosie lub po drugim. Raz w sezonie. No powinno się to teraz może zrobić, ale mówię, ze względu na to, że trawy są takie, a nie inne z zeszłego roku, nie ma sensu tego wgniatać. Moim zdaniem lepiej to jest napowietrzyć niż zgnieść. Lepszy efekt. Tym bardziej, że to mówię, od lat się to robi i to zdaje egzamin. No. Tutaj rowek.
Następny rowów, to tu jest bardzo dużo u nas. O, tu oponka wpadła, to taki wygląda, jakby był czyszczony. Będę robił czyszczenie beczką, tak jak mówiłem, to postaram się to nagrać i zademonstrować, jak to się odbywa. Dobrze, to ja wracam do pracy, a Was wszystkich pozdrawiam i zapraszam do oglądania. Cześć!